Ta sowa. Wakacje dwa tysiące trzynaście. Czujesz to, wakacje, wakacje. Lubisz skąpe bikini, wiem, bo mam rację, rację. Na grillu kiełbasa.
Siemano Sowa, tutaj wywiad dla rowerowców. E, powiedz nam, jak się zaczęła tw- twoja historia z rapem?
No przede wszystkim moja historia z rapem <laughs> zaczęła się kurwa nietypowo, ponieważ yy, ziomki mnie, mnie namówili na to, żebym pierwszy kawałek, pierwszy kawałek nawinął na sucho i od tego się zaczęło. Potem był rok dwa tysiące siódmy, dwa tysiące ósmy to już znacie doskonale kurwa duże elo, a potem to już kurwa poszło z górki.
Duże elo, wiadomo.
Szkoda jeszcze, że w dwa tysiące siódmym roku nie było kurwa fanpage'a, bo pewnie już bym miał kurwa miliony wejść kurwa.
No, dokładnie już. E, no to jeszcze spytamy e, o twoje plany, co aktualnie robisz, w czym siedzisz najbardziej, e, kiedy usłyszymy jakieś nowe kawałki.
Znaczy wiesz, nad kawałkami to ja ciągle siedzę, bo już w tym jestem od sześciu lat, ale piszę akurat te tekst dla trzech fanek, dla was. I piszę też kawałek, którego jeszcze tytułu nie zdradzę, który będzie oficjalnym soundtrackiem do Getto T V sezonu drugiego.
O, nieźle, nieźle.
Nieźle.
Dobra, to mam takie nietypowe pytanie, bo zawsze tego unikasz trochę, tak zauważyłem. Powiedz nam, co z Olczakiem?
Z Olczakiem to niestety jest sprawa jasna, ponieważ nie ma, nie mam na razie naprawdę, nie mam z nim kontaktu, nie wiem co się z nim dzieje, po prostu nie widziałem go już od bardzo dłuższego czasu. Ale ja, ale po prostu ja jestem chętny, żeby nie z nim nadal współpracować, więc jeżeli naprawdę to usłyszy, będzie kurwa szacun i chcę po prostu z nim nadal współpracować, ale co z tego będzie, to, to naprawdę nie wiem.
No, spoko. Nie?
Sowa, w ogóle skąd wzięła się twoja ksywa?
S O W A to jest <laughs> naprawdę śmieszna historia, bo ponieważ ziomek mnie tak kurwa kiedyś nazwał, tak już zostało.
A, a z jakiego powodu cię tak nazwał?
Chuj wi kurwa.
Spoko. E, dobra, to może nam troszkę opowiedz o okolicy, co warto zobaczyć w Kędzierzynie, co najbardziej kochasz, za co kochasz Kędzierzyn i czy nie zamieniłbyś go na nic innego?
Znaczy wiesz, ja Kędzierzyna nie zamieniłbym nic innego, nie, ale tutaj są dwa naprawdę świetne kluby, Chemik czwarta liga, Zaksa E plus liga i, na, i naprawdę czasa, czas, czasami myślę nad zmienieniem miejsca na pochodzenie, ale tylko czasami, ale, ale naprawdę Nie, nie wiem jeszcze jakie, jakie będą dalsze plany, jak, jak, jak się rozwinie moja kariera dalsza, czy po prostu tutaj zostanę na stałe, czy nie. Po prostu nie wiem, na tę chwilę nie wiem naprawdę nic.
Bo, Sowa, jeśli chcesz, opowie- od- odpowiedz na to pytanie, jeśli nie, to nie. Poza rapem, co robisz tak w życiu prywatnym?
A poza rapem zajmuję się obalaniem browarków, melanżowaniem, D J-stwem, pisaniem tekstów, yy, promowaniem innych. No i prze, prze, przede wszystkim życiem na chillaucie.
To ekstra.
Tak?
Sowa, yy, nie obraź się, ale jeśli spytam, skąd bierzesz na to wszystko hajs?
Znaczy wiesz, ja na to hajsu nie muszę brać, ponieważ yy, ja to robię na razie za darmo. Mamy darmowe, profesjonalne studio, wszystko jest free, jest zajebiście. Nic tylko dalej nagrywać.
Dobrze. Sowa, to co chciałbyś powiedzieć naszym fanom, jako naszej ekipie rowerowej, rowerowców? Co chciałbyś im powiedzieć teraz?
Że są zajebiści kurwa i że po prostu niech robią to, co robią.
Spoko, Sowa. To jeszcze jedno pytanie. E, twoje doświadczenia z rowerem, czy masz jakieś plany związane z tym?
Wiesz, ja na rowerze jeżdżę tak rekreacyjnie dla, dla zdrowia sportu, ale nie mam dalszych, ale nie mam planów, żeby mieć karierę kolarza.
Bardziej chyba biegi przełajowe, co?
Nie, piłka nożna.
O, piłka nożna.
A jeszcze jeśli chodzi właśnie o, o Kaszuby, to widziałeś, jak kolega przed chwilą wciągał tabakę. Co o tym sądzisz, o tabace?
Słyszałem wiele o tabace i że po, ponoć kurwa nieźle kopa, ale sam się o tym nie przekonam, ponieważ jak wiecie, jestem chory i po prostu nie chcę, nie chcę po prostu igrać z ogniem.
Dobrze. A co sądzisz o pomyśle odłączenia Kaszub od Polski? Są takie pomysły.
Chujowy pomysł.
Spoko, Sowa. A czy czujesz się Ślązakiem może? Choć trochę?
Nie.
Nie.
Nie, nie czuję się Ślązakiem, czuję się automatem, czuję się Polakiem, kurwa.
No, zajebiście. E,
Yy, czy znasz jakieś obce języki?
Angielski, niemiecki.
no, nieźle, nieźle. Powiedz jeszcze, jak wygląda twoja edukacyjna kariera?
Edukacyjna kariera. Spauzowałbym, ale mam ukończony akurat technika administrację, biorę się za technika masażystę i jak go zamknę, to nie wiem, co będę robił. Ale dla mnie priorytetem jest rap i za niedługo może też pop, ale zobaczymy, pożyjemy.
Prawidłowo. Wszystko? Jeszcze powiedz na zakończenie jakiś zajebisty tekst.
Wszystko.
Moim zajebistym tekstem jest A K A lepiej kurwa wiej. Bang!
Tak jest! Dzięki bardzo, Sowa.